Cześć! W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać nowe miejsce, które przygotowaliśmy do pracy, jak i do nagrywania filmów na YouTube. Zobaczycie pełen proces przekształcania tej pustej powierzchni w pracownię ślusarsko-stolarską. Pracę zaczniemy od wywiezienia tego podestu, tu trzeba jeszcze trochę doodkurzać i będziemy wstawiać głównego bohatera, taki dość zabytkowy stół stolarski. Jeszcze pokażę nowy wynalazek, niepomalowany. Wywozimy podest. Waży około stówy, może trochę więcej. Muszę się zawrócić tutaj, poodkurzać do końca. On będzie nam potrzebny do przymiarki, bo tutaj będzie jeszcze taka płyta na ścianę dana. I musi troszeczkę być ta płyta schowana pod stół. Teraz zmierzę, jakiej długości mogę dać tutaj tą płytę na ścianie. Jakieś 238, ta ściana nie jest taka prosta, wystają fugi. 238. Wywiercę od razu otwory pod kołki, ale najpierw musimy ją skrócić. Cięcie. Zaznaczę miejsca na kołki.
Montujemy płytę. Nie będzie takie proste chyba. Montować płytę, tylko muszę tutaj trafić, żeby w miarę na środku stało. Chciałem jeszcze usunąć resztki zaprawy z cegieł, tutaj, które wystawały mocno. Ok, aby tylko ten wózek nam nie odjechał. Może będzie ok. Poziom będzie trzeba troszeczkę tutaj podnieść. Przygotowałem się do wiercenia. Pierwszy kołek. Przestawię trochę wózek, żeby tą płytę do poziomu dobrze ustawić. Jest ok. Możemy zamontować już tak porządnie do końca. Tutaj ta płyta jeszcze nie doszła. Możemy wiercić resztę kołków.
Ściana nie jest trudna, ale wystarczy tak jak jest. Stawiamy z powrotem stół na miejsce. O, tak będzie raczej ok. Zawsze można przestawić. Dobra. Teraz wstawiamy taki mały pomocniczy stolik ślusarsko-stolarski. Bardziej tymczasowy, tak jak widać, to już jest też zabytek. Ma takie imadełko stolarskie i madło zwykłe, też takie dość zniszczone, ale na razie się nada. Piaskarkę kabinową. Tutaj mamy do poprawy rękawicę jedną i szybkę trzeba wymienić, czy taką osłonę szybki. Wstawiamy szafki, szufladki i szafki właściwie. Teraz szafka na górę. Tam musi być odstawiona od ściany, bo ma takie nietypowe drzwi. Kolejna szafka. Ostatnie szufladki. Najpierw trzeba te kobyłki przenieść.
Muszę ją troszeczkę odstawić od ściany. Ok. Pojawiła się też płyta kowalska, zwana też dziurawnicą. Tak do porównania zakrętarka, młotek, jak to wygląda mniej więcej. Waga 515 kg dokładnie. Nie wiem, czy będzie tutaj stała. Na razie zostawiamy w tym miejscu. Może troszeczkę to jeszcze cofniemy. I pora na resztę wyposażenia. Kobyłki, pachołek. Tutaj jeszcze brakuje jednego nacięcia, bo da się jeszcze coś takiego zrobić z nim. Ale jest też bardzo duża regulacja. Palenisko gazowe, jednopalnikowe, na kółkach, przenośne, mobilne. Migomat z małą butlą. Tutaj nie będzie potrzebna duża. Tutaj jeszcze mamy taki róg z kowadła, ułamany. No ktoś się musiał wkurzyć. Ale jeżeli tu się jeszcze obetnie na równo, to będzie ciekawy przyrząd właśnie tutaj w tej pracowni. Mamy jeszcze takie przyrządy, które znalazłem do gięcia esek. Ciekawe, czy gdzieś tu będzie to pasować. I drugi, trochę inny kształt. O, ten tu idealnie sobie pasuje.
Tak wygląda nowe miejsce do pracy i nagrywania filmów na YouTube'a. Jeżeli masz chęć zobaczyć, co będę tutaj tworzył, kliknij subskrybuj. W zakładce, która się wyświetli po tym filmie, będziesz mógł zobaczyć przykładowe projekty, które wykonujemy w naszej pracowni. To tyle. Dzięki za obejrzenie i cześć.